Dzień dobry, Jacku.
Cześć Magdo.
Bardzo często y, od czytelników, którzy przekraczają pierwszy raz próg tej biblioteki, słyszałam pytanie, czy może pani polecić coś o Solidarności? Odpowiedź, że całe trzecie piętro biblioteki jest nie na bardzo na miejscu, dlatego dzisiaj z Jackiem odpowiemy Wam na to pytanie całkiem serio, ale w inny sposób. Tym bardziej, że w tym roku obchodzimy czterdziestolecie powstania tego związku zawodowego. Jacku, kanon ma być krótki, ale czy w ogóle o fenomenie Solidarności da się opowiedzieć w sposób krótki i rzetelny?
Okazuje się, że się da. I najlepszym tego dowodem jest książka Krótka historia Solidarności Jana Skórzyńskiego. Pierwsza nowa publikacja, która zbiera dotychczasowe badania dotyczące Solidarności i stara się je w bardzo syntetyczny sposób przedstawić. Na kilkuset stronach udało się autorowi e, przedstawić całą historię Solidarności, pokazując, jak głęboko zmieniła ona i społeczeństwo, i politykę w Polsce w latach osiemdziesiątych i że dzisiaj jesteśmy dziećmi tego czasu.
Ale ten ruch miał też swojego przywódcę.
I o nim opowiada świetna biografia tego samego autora, Zadra, biografia Lecha Wałęsy. Książka, która pokazuje całą złożoność tej postaci. Od jego robotniczego pochodzenia, poprzez y, wielkie sukcesy jako lidera Solidarności, ogromną karierę polityczną w latach osiemdziesiątych, niebywały instynkt polityczny, ale też bardzo skomplikowaną, trudną naturę rewolucjonisty, z którym wyjątkowo trudno czasem się kooperuje. Sama książka nosi tytuł Zadra, to znaczy opowiada o rodzaju napięcia, które jest w osobie człowieka rozpoczynającego swoją karierę jako bardzo młody robotnik w Stoczni Gdańskiej, który od roku osiemdziesiątego staje się kluczową postacią dla solidarnościowej rewolucji.
Ta historia y, kraju w tle to oczywiście historia, y, a właściwie czas historyczny. A takim momentem w naszej historii był też niewątpliwie sierpień osiemdziesiątego roku. Y, I wiemy, że jest książka świetna Anny Machcewicz, która y, w sposób fenomenalny prowadzi czytelnika y, taką jasną, klarowną ścieżką przez ten historyczny czas.
Myślę, że ta książka pokazuje cały kosmos społeczny i polityczny lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Jest fascynującym opisem tego, skąd wzięła się złość robotników, niezgoda na, na ówczesny świat polityczny i chęć zmiany tego świata od podstaw.
Rzeczywiście te trzy książki budują bardzo dobrą, spójną narrację do zrozumienia tego, co działo się w naszym kraju czterdzieści, właściwie zaczęło się dziać w naszym kraju czterdzieści lat temu.
Tak, to jest kanon, który chcemy zaproponować naszym czytelnikom na najbliższe dni. Sięgnijcie do tych trzech książek. Wydaje nam się, że to najlepszy możliwy klucz do zrozumienia fenomenu Solidarności i przyjrzenia się temu, jak głęboko Solidarność zmieniła naszą rzeczywistość.